BennyBear i Ruby Rabbit i Śnieżna niespodzianka. W nocy w lesie szyszkowym spadł śnieg, pokrywając każde drzewo, ścieżkę i dach lśniącą bielą. BennyBear obudził się i wyjrzał przez okno. Śnieżny dzień! Zawołał, naciągając czerwony szalik i futrzane buty. Właśnie gdy otwierał drzwi chatki, śnieżka trafiła go prosto w nos. Plop! Mam cię! Zaśmiała się Ruby Rabbit, wyłaniając się zza ośnieżonego krzaka. Miała na sobie niebieską puchową kurtkę i nauszniki w kształcie płatków śniegu. Benny uśmiechnął się szeroko i utoczył własną śnieżkę. O, zaczynamy, króliku! Śmiali się i gonili się między drzewami, a śnieg leciał we wszystkie strony. Po kilkunastu śnieżkach, wpadnięciu w zaspę i wielu chichotach, opadli na śnieg, żeby złapać oddech. Ruby wskazała w niebo. Idealny śnieg. Powinniśmy coś zbudować. Śnieżny miś? Zapytał Benny. Śnieżny króliczek? Odparła Ruby. Spojrzeli na siebie, a potem krzyknęli razem. Śnieżny fort! Wkrótce z wielkim entuzjazmem zgarniali i układali śnieg. Benny swoimi dużymi łapami ubijał solidne, grube ściany. Ruby swoimi zwinnymi rączkami kształtowała okna i tunele. Inni leśni przyjaciele wpadali z pomocą. Wiewiórki rzeźbiły wieże, myszki lepiły śnieżki. Nawet myszka Marvin przynosiła kakao w maleńkich kubeczkach. W porze lunchu śnieżny fort zamienił się w śnieżny zamek z chorągiewkami z sopli i dzwonkiem w kształcie szyszki. To może być najlepszy fort na świecie, powiedział dumnie Benny. Ruby rozejrzała się zamyślona. Brakuje tylko jednej rzeczy. Śnieżnego tronu? Zgadł Benny. Nie, niespodzianki. Ruby szepnęła coś do Marvina myszki, który skinął głową i odjechał. Benny zamrugał. Jesteś tajemniczy. Ruby puściła oko. Zobaczysz. Tego wieczoru, gdy zmierzch zabarwił śnieg na bladofioletowo, do fortu zaczęły przybywać leśne zwierzęta, otulone w szaliki i czapki niosące lampiony i smakołyki. Co się dzieje? Zapytał Benny. Ruby podała mu kubek ciepłego kakao z miętą pieprzową. To twoja niespodzianka z okazji Dnia Śniegu, świętowanie. Ciężko pracujesz całą zimę, Benny. Czas na trochę zabawy. Oczy Benniego się rozszerzyły. Dla mnie? Dla wszystkich, ale ty jesteś gościem honorowym. W śnieżnym forcie rozbłysły lampiony, a między drzewami rozbrzmiewała łagodna muzyka grana przez szopowy kwartet smyczkowy. Za fortem usypano górkę saneczkową, z której zwierzęta zjeżdżały z radosnym piskiem.
Były girlandy z popcornu rozwieszone między drzewami, ciasteczka w kształcie gwiazdek i misiów, a nawet konkurs rzucania śnieżkami. Ruby stanęła na ośnieżonej skrzyni i podniosła głos. Za Benny'ego misia, najmilszego misia w lesie, najlepszego przyjaciela, jakiego można sobie wymarzyć i tego, który zawsze rozgrzewa zimę. Wszyscy klaskali i wiwatowali. Benny zarumienił się tak mocno, że jego policzki pasowały do szalika. Ojej, cholera, po prostu lubię widzieć wszystkich szczęśliwych. Dokładnie, powiedziała Ruby. Właśnie dlatego chcieliśmy odwzajemnić radość. Potem myszka Marvin pociągnęła Ruby za płaszcz. Czas. Zwierzęta zebrały się w kręgu. Ruby delikatnie popchnęła Benny'ego w środek. Marvin pchnął włącznik i nagle drzewa wokół śnieżnego fortu rozbłysły setkami maleńkich, migoczących światełek ze szklanych słoiczków i kryształków. Śnieg mienił się setkami kolorów. Wszyscy zamarli. Benny stał nieruchomo, oszołomiony. Nie wiem, co powiedzieć, wyszeptał. Powiedz, zjedzmy śnieżny placek, wyszeptała Ruby, szczerząc zęby. Benny roześmiał się i uniósł łapy. Zjedzmy śnieżny placek. Zwierzęta znów zakrzyknęły, a śnieżny fort wypełnił się gwarem, śmiechem i pysznym zapachem zimowych smakołyków. Później Benny i Ruby usiedli razem na ławce wyrzeźbionej z ubitego śniegu, otuleni wspólnym kocem, obserwując migoczące nad nimi światła. Ruby, powiedział cicho Benny, to była najmilsza niespodzianka, jaką kiedykolwiek dostałem. Ruby oparła głowę na jego ramieniu. Zasłużyłeś na to. Popijali kakao i patrzyli, jak płatki śniegu znów zaczynają padać delikatnie, cicho, jak kołysanka. Las lśnił, śnieżna forteca wznosiła się wysoko, a przez jedną idealną noc Pinecone Forest wydawało się najprzytulniejszym, najszczęśliwszym miejscem na świecie.